Przejęłam ładunek. Dzięki, Sam.
To nie moja zasługa.
Nie będę dziękować dronowi.
Wabi się dziubdzia.
Sam ją wysiedziałeś, co?
A ja ku chwale ojczyzny.
Komputerowy ultrakonstrukt psychiki afektywnej, czyli K.U.P.A. No tak pomyślę jeszcze nad tym skrótem. Koszmarnie droga procedura resetowania układu limbicznego, gdzie kryją się bolesne wspomnienia.
Tony, co za gest! Taka fura forsy! Wow! A tak z ciekawości, czy fundusz obejmie też być może ewentualnie wykładowców? No wiem, trochę to głupie, ale posłuchaj mnie, mam w zanadrzu genialny patent na samogotującą się parówkę. Po prostu chemiczny detonator umieszczony w...
Toaleta jest tam, tak?
Tak, umieszczony w trzonie mięsnym, tak.
Panie Stark, najmocniej przepraszam za prompter. Nie wiedziałam, że panna Potts zrezygnowała. Nie zdążyliśmy zmienić tekstu.
Nie. Okej, zaraz wracam.
Potem sobie pogadamy.